Zbliża się jesień, dlatego w klinice DERMEA rozpoczynamy sezon na peelingi. Skoro peelingi, nie może zabraknąć naszego faworyta, którym jest średniogłęboki peeling Perfect Peel. Z korzyścią dla pacjentów jest to peeling całkowicie bezbolesny. Jest to peeling, który jako jedyny w składzie posiada glutation, ale również sześć innych aktywnych składników, które pomagają w walce z takimi problemami jak zmiany trądzikowe, starzenie się skóry bądź przebarwienia. Pierwszy etap to zabieg w klinice. W drugim etapie pacjent otrzymuje od nas zestaw leczniczo-pielęgnacyjny, który należy zastosować w pierwszym dniu po zabiegu. Już po tygodniu widoczne są efekty rozświetlenia, odmłodzenia, rewitalizacji, napięcia skóry, ale co najważniejsze, przebarwienia są mniej widoczne. Dzisiaj do naszej kliniki zgłosiła się pani Adrianna, która ma problem z przebarwieniami posłonecznymi. Pacjentka miała wykonywany zabieg sześć miesięcy temu. Natomiast dzisiaj w celu wzmocnienia efektu złuszczania, ale również usunięcia bądź zminimalizowania widocznych przebarwień, wzmocnimy zabieg specjalnym boosterem. Mamy boostery wzmacniające zabieg o dwadzieścia pięć procent dla osób, które wcześniej wykonywały już zabieg, oraz booster do cery ze skłonnościami trądzikowymi, który będzie łagodził aktywne zmiany trądzikowe. Peeling jest wzmocniony dwudziestopięcioprocentowym boosterem, dlatego gdyż nasza pacjentka wcześniej wykonywała już peeling. Chcemy pozbyć się widocznych przebarwień. Nakładam teraz pierwszą warstwę. Pacjentka nie odczuwa żadnego bólu ani pieczenia. Jest to zasługa fenolu, który jest zawarty w peelingu. Pierwsze efekty widzimy po całkowitym złuszczeniu się warstwy rogowej naskórka, natomiast to, na czym nam najbardziej zależy, to jest okres po dwudziestu ośmiu dniach od wykonania zabiegu, ponieważ wtedy zachodzą wszystkie procesy regeneracyjne i to jest dla nas najważniejsze. Złuszczanie nastąpi po czterdziestu ośmiu godzinach od wykonania zabiegu. Peeling Perfect Peel jest jednym z pierwszych peelingów, który zawiera w swoim składzie glutation. Jest to król wśród antyoksydantów. Dodatkowo mamy tutaj wiele składników, które będą wpływały na regenerację skóry.
Peeling wykonujemy raz na pół roku, natomiast jeśli pacjenci borykają się z problemem przebarwień, możemy wykonać serię dwóch zabiegów co miesiąc, wzmacniając kolejny zabieg o booster, który poradzi sobie z przebarwieniami. Złuszczanie naskórka następuje po czterdziestu ośmiu godzinach od wykonania zabiegu i trwa od dwóch do trzech dni. U pani Adriany możemy zaobserwować efekt już po trzech dniach od wykonania zabiegu. Samo złuszczanie jest dosyć intensywne, natomiast nie jest to bolesne i nie przysparza dyskomfortu. Po zabiegu zalecamy używanie kremów pozabiegowych silnie nawilżających. Serdecznie zapraszam na peeling Perfect Peel do kliniki DERMEA.